Siemaneczko wszystkim, dzisiaj zaczynamy budowę boksów dwóch, bo musimy oddzielić Williego.
Okej, patrzcie. Tak zrobiliśmy boksy, jest odgrodzone. Nie będą to za duże boksiki, takie małe. Wycięliśmy wszystko elegancko. Robota nam nie idzie, bo w tartaku po prostu, kurde, zamknęli tartak, o tak. I co? Jedyna rzecz, którą tak jeszcze nie zrobiliśmy, to tutaj jest niedocięte. Nie? To tutaj jest skubać ten kawałek. Bo po prostu tam. No i tyle. My tutaj rozplanowywujemy wszystko, tak jak to ma być, ale coś nam nie, się nie zgadza.
Łożysko urodziła.
Natalia jest tutaj z tym. Gdzie jest ta owieczka mała?
Nie gary.
Mała owieczka sobie tutaj śpi.
Łożysko trzeba wziąć wywalić.
Mm, elegancko wygląda. Zaraz weźmiemy łożysko i superowo. A Gary czeka. Nie ma jedzenia, Jarosław. No i nowy nabytek w klubie jeździeckim Zacisze. Śmiesznie, że mamy kolejną owieczkę, nie Natalia?
Mhm.
Ale fajnie. Dobrze. Okejka. Jak widzicie, planujemy dalej, robimy. Jedna ścianka już prawie gotowa. Tak to będzie mniej więcej tutaj wyglądać. Zostało nam pospawać i będziemy robić dalej. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ale na razie mamy przerwę i dajemy koniom słomę, siano, bo zepsuła nam się spawarka i musimy naprawić, bo nie ma takiej końcóweczki. O to się zepsuło i no, dopóki tego nie naprawimy, to nie mamy co robić. Oki, doki. E, zima tego, tego, <laughs> tego lata, miałem. Zima w tym roku jest dosyć łaskawa. U nas chyba dzisiaj dziesięć, osiem stopni jest, coś takiego. Więc pięć na pewno. Cieplutko, tylko deszcz teraz coś zaczyna padać, coś się psuje ta pogoda. A my jeszcze nie zaczęliśmy wszystkiego robić. Daliśmy za ten czas sianko. Coś mamy, kurczę, kiepskie teraz siano się zaczęło. Co któryś bal jest taki kiepski, więc też niezbyt dobrze, ale jakoś sobie radzimy. Ciekawe, czy się wyrobimy i uda nam się chociaż dzisiaj dokończyć jeden boks, żeby zamknąć go. Byłoby naprawdę fajnie, żebyśmy chociaż Williego, który stoi tam w ostatnim boksie, przetransportowali do boksu Duke'a. Duke'a damy do tego dużego boksu, czy tam do tego, no tu jest jeden większy, drugi trochę mniejszy wyszedł, tam pół metra, więc no. A później damy Suprema pewnie jutro, oddzielimy i moi drodzy, świetnie, bo W końcu będą stały same i nie będzie takiego barłogu. Później spróbujemy zrobić podłogę w boksie szamana i Williego i będzie po prostu miodzio. I będziemy uderzać już robić pralnię. Pralnię, no taki magazyn, że tak powiem, bo potrzebujemy magazynu na różne rzeczy. Mm, a jeszcze powiedzcie mi, no zaczyna to jako tako wyglądać. Jeszcze weźmiemy, pomalujemy wszystko na czarno albo na ciemny brąz. Odświeżymy całą stajnię, pewnie ją tutaj pomalujemy. Zastanawiamy się nad zdarciem styropianu, bo konie kopią. Patrzcie, co się dzieje, nie? Może w przyszłym roku też bym chciał takie założyć tutaj takie gumowe maty na boki, bo tam już, kurczę, deska jest taka średnia. No ale to się okaże. Widzicie, jak kopią i to tak brzydko wygląda. Więc zdarlibyśmy styropian, przetynkowali, pomalowali całą stajnię, już by było tak tutaj dosyć elegancko. Dobra, a boksy zaczynają powoli wyglądać, bo tu spawujemy już powolutku a beleczki. Łukasz tam sobie tnie, a my tutaj jeszcze pokażę wam, jak wygląda następna część roboty. Tylko nie mieliśmy gazu w butli, przez co spawy nasze są e, takie o, ale już mamy, więc zaraz to będziemy poprawiać. No i boksy wyglądają w ten sposób. Koniki trochę się stresują, ale zasłaniamy ich, żeby nic im nie było. Kolejny dzień zmagań. Będziemy spawali już kolejną tutaj ściankę boksu. Um, zostało nam spawać pręty, których nam brakło, ale to już na spokojnie. E, co więcej, pręty to, to, to mamy spawarkę, zaraz będziemy spawać, wywalimy poziom, wspawamy i zaczynamy robić drzwi. Mam nadzieję, że uda nam się to dzisiaj szybko skończyć. No i powstaje kolejny boks, szlifujemy deseczki nacięte, robimy ściankę działową. Coraz bardziej to przypomina ładne boksy, będzie taka stajnia. Okej, nie nagrywałem, bo po prostu ciężko się nagrywa, pracuje, bo myślenie to nie, ja nie spałam za często, tak jak mówiłem, to wiecie, ale patrzcie, jest wieczór, koniki już rozgrodzone, Suprimek e, bez mamuśki, ale z kumplami. Rozdzieliliśmy go tutaj, bo tu jeszcze nie ma tych, jak się to nazywa, kratek i boję się, żeby mu zminimalizować, żeby jak będzie skakał czy coś, e, no to tu jednak krata jest ten, tylko ma takie małe okienko i będzie go bardziej ograniczać, a tu jednak e, miałby więcej przestrzeni i pola do popisu. Ale jak widzicie, te już małe misiaki jedzą. Tu jest wysoka podłoga. Będziemy musieli ich jeszcze poprzemieszczać tak, żeby było im wygodnie mieszkać.
Więc belka pójdzie pewnie do boksu skrajnego. Duczek pójdzie do środkowego. William pójdzie do tego boksu, a Supremek pójdzie na razie do tego i jeszcze pomyślimy i no, będziemy tu myśleć i rozporządzać. W sensie, bo te boksy troszeczkę dla e, Williego jak podrośnie jest za mały ten boksik. No, więc będziemy musieli jakoś to skrzę, sprytnie po, porozdzielać, ale podobają mi się. Będzie taki ciąg boksów. Wiadomo, że to jeszcze niedokończone, niepomalowane. Nawet te są tak naprawdę niepomalowane. One mają być pomalowane na ciemny brąz, nie? To co mówiłem. Chyba. Bo tak nagrywam, nie nagrywam. Moje spawanie. Moje spawanie, kurczę blade. Raz lepsze, raz gorsze. Nie? Ale przyszlifujemy. Będzie gitara. Konie, konie tego nie widzą. Najważniejsze to zakończyć to wszystko dobrze. Kurde, kolejny dzień magień z, ze stajni. Jak widzicie, już montuję zamknięcia. Koniki były pierwszy raz wczoraj, dobrze przeżyły noc. Nie wyskakiwały nic. Pomontowaliśmy kratki. Jedne, drugie. Montujemy drzwi i bierzemy się za malowanie. Tak to mniej więcej wygląda. Ja oczywiście spawacz naczelny, więc no, cała kurtka już do walenia, ale w końcu sobie ją mogłem do, dokończyć, kurde. Wiecie, co to znaczy. Um, zamontować jeszcze rączki do zamknięć. Takie coś musimy zrobić, jak jest tutaj. Zaraz to pospawam. I stajnia prawie gotowa. Pora sobie zaparzyć herbatkę, bo jednak jest za zimno. Jeszcze ja sobie rękę przypaliłem i no, nawala mnie. Patrzcie, jaki mamy super czajniczek. Kolory zmienia, temperaturę pokazuje. Dobra. Zrobimy herbatkę i idziemy dalej. No patrzcie, ile śniegu, koniki nie wiedzą, co robić. Tutaj śnieżne szaleństwo, tarzanie, woda leci, a tam Santi z Tarką. Wrzuciłem, żeby się nie nudziły we dwie. Sobie postoją. A boksy, jak wiecie, gotowe. Że to jest w tym samym odcinku, będzie taka zlepka. A maluszek, Supremek, tęskni za mamą. Pół dnia stoi on sam ze stadem, pół drugie pół będzie Santanka ze stadem, on będzie stał sobie, nie wiem, O, ze źrebaczkami ich wrzucimy, żeby sobie ładnie stały. Trochę mu się tęskni bardzo. Jak widzicie, dalszy etap pracy przebiega nawet pomyślnie. Odkuliśmy sobie cały styropian. Na razie tego nie będziemy ruszać, musieliśmy to skuć, bo będziemy robić poidła. A, czyli, o widzicie, tu jeszcze jakaś stara rura od wody e, wyszła. No i co? Fajnie to teraz wygląda. W lato pewnie dopiero weźmiemy i będziemy zabierać się za szpachlowanie i takie rzeczy. Na razie zima, nie chce nam się tego robić w zimę, bo to taka robótka, że lepiej to będzie robić, jak będzie trochę cieplej. Na razie mamy tutaj dużo roboty, więc nam się nie chce. Chcemy zrobić poidła, żeby każdy koń miał poidło. Już mamy wszystko kupione do tego. Jak widzicie, poidła też mamy z demontażu, no bo mamy z innej stajni. No i jeszcze mamy poidła w tamtych boksach, które musimy popoprawiać, więc jutro będziemy robić tutaj wodę i każdy konik już nie będzie takiego problemu w zimę, że musimy ich samego rana wypuścić, napoić. Później jak jest mróz, to zamknąć, z powrotem napoić. Tylko będą już mogły się napić tutaj. No jeszcze w planach jest to teraz odmalować, obczyścić wszystko, żeby to ładnie wyglądało tak na gotowe. I tam w dwóch boksach, co nie ma a podłogi, zrobić podłogę. Ok, a ja dzisiaj się już biorę za dawanie koniom jedzenia. Na dzisiaj tyle. To robiliśmy chwilkę, dosłownie dłużej nam zajęło jakieś takie rozplanowywanie i wszystko myślenie o tym niż sama robota. No jutro jeszcze trochę będzie tej roboty, ale zobaczycie. Dobra. Gary, co robisz? Wyspany. Kolejny dzień zmagań. Musimy zaraz pojechać wykiprować to, co wczoraj ładowałem na przyczepę. Jak widzicie, cała przyczepka jest zawalona. Wywieziemy to i będziemy robić poidła. Dzisiaj jeszcze likwidacja choinki, jak widzicie. Kończymy tą przygodę. Idziemy ją dać konikom. Popatrzcie tylko, jaka dziś jest piękna pogoda. Kurde, grzeje tak, że się nie spodziewałem. A my mamy jeszcze dzisiaj wolne. A ja chciałem zakończyć film, więc co? Dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że troszeczkę więcej w tym roku ponagrywamy, więc trzymajcie mocno kciuki i pozdrawiam, cześć!